W mojej ocenie w przypadku Putina była tym momentem sytuacja, gdzie on bity przez ojczyma został wysłany przez matkę do rodziny w Leningradzie i ta matka zerwała z nim relację. To jest no, zupełnie jakby traumatyzujące wydarzenie, połączone z tym, że on był dzieckiem nieślubnym, w związku z czym był również nieochrzczony. I w mojej ocenie ten chrzest w nim siedział, no bo on został ochrzczony w tym 93 roku, kiedy wyjechał z delegacją z Sankt Petersburga do tej Jerozolimy w sytuacji jakiejś zupełnie ad hoc, na szybko w tym grobie pańskim. Nie był wtedy prezydentem, no więc trudno mi też wierzyć, że to było działanie PR-owe, już skalkulowane wyłącznie na to, że będzie używał, nie wiem, cerkwi do manipulowania tłumem. I chciałbym wierzyć, bo myślę, że w każdym, nawet najgorszym zbrodniarzu, no o ile to nie jest psychopata, pozostaje ta iskra człowieczeństwa.